Siema, ja jestem Gabor, a to jest tryb w Roblox, który ponoć nie wygląda jak Roblox i jest podobno super. Jest to strzelanka, nazywa się Frontlines. Powiedział mi o niej mój znajomy medyk, a.k.a. Patryk Ciepłucha, z którym miałem okazję wielokrotnie współpracować. I gramy. Link do tego trybu macie w opisie. Podobno jest turbo dobry ten tryb i nie wygląda jak Roblox, więc pozwólmy sobie wczytać. Jest to zwykła strzelanka, więc nie spodziewajcie się tutaj czegoś bardziej przebojowego niż, nie wiem, to co widzicie w Call of Duty czy innych Battlefieldach. Aczkolwiek ja głównie nagrywam ten film na zasadzie turbopotężnej ciekawości how it looks, ponieważ fakt tego, że coś jest Robloxem i paradoksalnie nie wygląda jak Roblox, no bo to nie wygląda jak Roblox. W ogóle też ta gra w ogóle nie ma HUD-u. To jest takie trochę nienaturalne na ten tryb rozgrywki. No bo to nie wygląda jak Roblox, a to jest Roblox, moi drodzy. Nie wiem, jak z optymalizacją tego trybu, no ja nie narzekam, jakby u mnie wszystko pięknie okrągło buja. Ja też w tego typu gry nie jestem zbyt dobry. A widzę, że to też jest chyba jakiś basic shooter, oni się w ogóle czasami obracają jakoś, ja pewnych kontrolsów w ogóle nie ogarniam. W ogóle jest to jakaś, mogę sobie jakieś zmienić ten tryb gry, czy to jest tylko jeden tryb gry? No właśnie, to sobie po prostu się zresmy i po prostu zacznijmy klikać losowe przyciski. Bo ja w ogóle nie mam HUD-u, dobra, jest nóż. Wygląda trochę faktycznie tak CS-owato. Nie wiem, czy to jest bug, że ja nie mam HUD-u, czy co? R, K, T, Y, U, I, O, P, L, K, J, H, G. Pod G jest granat, dobra. F. Pod F jest nożem rzucanie, tylko już nie mam noża przez to. Kurde, no i mnie zabił ktoś. To jest Roblox właśnie, to jest fajnie, fajne. A, to można skipować. Dobra, Z, X, C, V. Pod V jest uderzenie nożem. Dobra. Pod czym było? A pod F było rzucenie nożem, trzeba o tym pamiętać. Nie pod kontrolem. O, pod kontrolem można tego, to ja wiecie sobie, jak będę w menu, sobie coś zmienię. W każdym razie, no, jestem O Jezu, zmieniłem tryb strzelania czymś. Czymś zmieniłem tryb strzelania. O, jest ze mną, siema, Mateusz Myby. Matek liczy, o ile dobrze pamiętam, jest ze mną. Jeżeli dobrze pamiętam nickname. No i co, i pochodzimy sobie, postrzelamy. Głównie tak jak mówię, nagrywam ten tryb, bo jest to Roblox, a nie wygląda jak Roblox. Jest to turbo... Jestem turbo słaby. Dobra, mam pierwszego fraga, moi drodzy. Biegam sobie z MP5. O Jezu. I widać, że tu jest jakiś tam system progresji, bo ludzie biegają z coraz lepszymi broniami. W ogóle typ mnie z pistoletu chyba pocisnął. Tak. Widać też pewne takie schematy, które są stricte Robloxowe. Co też nie jest jakieś takie turbo złe, no bo Roblox bądź co bądź Tu chcę toggle, sprint hold. Nie, toggle też. ADS control, ten, crouch. Pod hold też, dobra, spawn. Jest tam jakiś system progresji, no bo ludzie się... To jest przeciwnik. Ludzie się, jakby to powiedzieć, mają coraz lepsze bronie, to można sobie expić i w ogóle. Nie widzę też natarczywej monetyzacji, co jest dla mnie turbo fajne. No ale tak jak mówiłem wam wielokrotnie, już pewnie 47 raz w tym odcinku, no moim głównym powodem jest to, aby wam pokazać, że da się coś takiego zrobić w Roblox, co nie wygląda jak Roblox i choć kilku z was może mi nie wierzyć, to... Kurde no. To no jest to Roblox, każdy z was może sobie zagrać ten tryb. Kurde, widzę, że oni są tak wykokszeni, bo jakieś dodatki do broni mi też z Red Dotem się o wiele lepiej strzelało. Dlatego teraz na przykład strzelałem bez tego. Bez ADS-a. Z biodra to się nazywa chyba. Było mi to najzwyczajniej wygodne dla mnie. Time to kill też jest bardzo niski, rozgrywka o wiele bardziej przypomina jakiegoś Call of Duty czy inne takie. Bo jest bardzo dynamiczna, a ten HUD jest mocno ograniczony, to nie wiem, czy w sumie w kodzie HUD jest ograniczony. W każdym razie bardziej mi chodzi o to, że ten time to kill jest turbo niski. Gdzie ja swoją drogą nie jestem zbytnio fanem tego rozwiązania. Jak mam być szczery. Wolę, jak ten time to kill jest troszeczkę wyższy. No ja pierdolę, trzeba być słaby, żeby tak grać. No ale trzeba. Ale podoba mi się ten, na pewno graficznie mi się podoba. No, w życiu bym nie uwierzył, że to jest Roblox. Walnie ten granat? Nie, nie walnie. O, coś mnie zabiło. <laughs> No, skipnijmy to sobie, bo to mnie nie obchodzi, po prostu strzelajmy dalej. Nie wiem, czy są jakieś podsumowania, czy po prostu się chodzi i biega przez taki dłuższy czas. Przekonam się pewnie. Ale headshot. Ale oj. Kliknąłem na dwa, na drugi. Na drugi slot, że mi otworzyło tego i nie otworzyło mi pistoletu. <laughs> Trochę słabo. <laughs> Większość osób biega z tym podstawowym MP5. Nie jest to górnolotna broń. O Jezu, że ten uciekł. Kurde, jeszcze mnie zabił w ogóle. Albo ja go też zabiłem? <laughs> Nie wiem. Jestem też ciekaw optymalizacji, jak... Jezu, ja miałem dobrą pozycję, a przez to, że miałem pistolet wyciągnięty, to zrypałem. Bo tak jak mówię, no gra wygląda ładnie. Nie wiem, jak to jest zrobione, że tak zostają ukryte elementy robloxowe. Ten movement jest bardzo płynny. Przyznam szczerze, że te wślizgi bardzo ładnie siadają. Au. Miałem plecy. No, dwójkę klikam, no.
Dobra, już widzę pewien dysonans poznawczy, bo jest coś nieprzyjemnego w tej rozgrywce. O, to w ogóle można się tak skitrać. O kurde, pomyślałem o tym samym co ja. Ale wydaje mi się, że mam dobre lobby. Nie jestem w stanie sprawdzić. Nie ma żadnego tabulatora do tabeli. To jest trochę... Albo może jest i mi się nie wyświetla, bo jak klikam tab, to mi się rozmywa obraz. Nie wiem, może ja mam jakąś zbugowaną wersję gry. Albo coś, co wyłączyłem HUD. Nie wiem. Ciężko mi określić, jak mam być szczery. O Jezu, ja zerpałem. Przytrzymać tab podobno trzeba, tak mi widzowie piszą. No trzymam cały czas, rozmywa mi się trochę ekran. Może jestem debilem. Ale tak też niewykluczone, moi widzowie są przyzwyczajeni do tego, że jestem debilem. Mam tylko czat do włączenia w lewym dolnym rogu. Który też nie działa. A nie, napisałem coś. To chyba działa. Podobno jest jakaś tabela wyników, tylko ja jak debil pod tabem jej nie mam. Wyjdziemy sobie do menu za chwilę. Jak się wywalimy. Jezu, jestem fatalny. Jestem fatalny, moi drodzy. Nie wiem, czego też to jest kwestia, że się może się nie naładowało. Widać, niektóre są takie rzeczy stricte robloxowe. Proszę, niech mnie wczyta do menu. Nie wiem, czy ja coś... Zespół śmierci, faktory, calling card, tu jeszcze coś... O, moje statystyki w ogóle. Visual, może... A, bo ja mam user interface mode cinematic. Sorry, uznałem. O właśnie, jest HUD, moi drodzy, jestem debilem. Ja mówię, że nie ma HUD-u, a to dlatego, że go schowałem. Sorry, przepraszam, jestem debilem. No wiedziałem, że tak będzie. Zmienię sobie kamerkę na lewy dolny, żeby ten czat zasłaniać. Mamy amunicję, GF, dobra. Jeśli bardzo przyglądaję, jest zamknięty na przywód. Jest celownik nawet, moi drodzy. A, defeat, o! Dobra, jest our team, their team. Dobra, i ta gra zaczyna mieć jakąkolwiek sensowną rozgrywkę. Przepraszam, widzowie, Gabor od... O, w ogóle jest ten, ostatni zabij. Oczywiście w polskiej wersji językowej sobie gramy, sobie nie myślcie, że ja będę się ograniczać w tej kwestii. Można wołtować na kolejny Król Górzy, dominacja, Król Górzy. No, król dominacja, bo ja lubię okazywać dominację. Punkty. Byłem trzeci w tabeli, są not bad, z tego ostatnie dwa miejsca miały 0%, więc not bad, I guess. I am proud of myself. Kinda. No i zobaczymy, co z tego będzie, bo ja sobie chętnie Król Górzy. Ja w ogóle jestem fanem tych wszystkich szeroko pojętych tłumaczeń na polski. Dobra. A, bo to się przejmuje Capture the Flag, to jest, dobra. Gdzie jest? A, tu jest punkt A i go przejmujemy. Dobra, jest nawet celownik, moi drodzy. I teraz życie stało się prostsze. Mam minimapę też, kurde. I nawet ludzie mówią. No dobra, no był szybszy. I teraz przytrzymać tab podobno można. Przestrzeń space. A, space'em się ten. O, jest tableta wyników, tablica wyników. Dobra, to mi się podoba. A podoba mi się ta mapa, lubię takie zimowe klimaty. No i powiedzcie, moi drodzy, czy to wygląda jak Roblox? O Jezu, jak jestem fatalny. Czy to wygląda jak Roblox? Bym nigdy w życiu nie powiedział, że to jest Roblox. Capture. No dobra, no i co, jak oni przejmują inne? Essa. No, jest bardzo kodowa ta rozgrywka, przyznam szczerze.
Przeładujmy sobie karabin. Ty, a przejmuję? Przejmuję, dobra. Szkoda, że się nie da wychylać, ja bardzo lubię strajfowanie. Tam atakują. Przejęte mamy już? Tak, mam przejęte, zarobiliście. Czy ty skurczysynie? O co w ogóle chodzi ze słowem skurczysyn? Bo to ogólnie tu chodzi, że ktoś jest czyimś synem. Tak się mówi do panów, jak się mówi do kogoś skurwysyn, to chodzi, że ktoś jest synem kurwy. A skurczysyn to co, że ma... Strasznie długo się rzuca ten granat. Fajnie, że zrobiłem sobie hold na tym. O Jezu. No i się wszyscy na mnie rzucili. Ale jest przyjemna gierka, fajnie, co można pobiegać. Jak ktoś się wkręci, będzie mógł sobie levelować, coraz lepsze wyposażenie zdobywać. Gra jest turbodynamiczna. Ja lubię dynamikę w kodzie. No i ten time to kill no nie jest też taki... No. Da się do tego przyzwyczaić. No bardzo dużo gra Efekt, to kogo pierwszego zobaczy. Ale to też nie jest coś to jakoś turbo złego, jakby niektóre gry się w ten sposób... No widzicie, jak ja gram w jaki sposób. <laughs> Niektóre gry się jakby czymś takim dyktują i to w żadnym wypadku nie jest nic złego. Alfa Charlie, no tak, no mamy. Skurwysynie. Ojoj, ten granat taki nieprzynowany trochę. I mamy kompas jeszcze na górze, to też jest takie przyjemne. Szczególnie do grania z innymi ludźmi w kontekście kumpli. Nie, ja bym mógł się bardzo dobrze bawić w tej grze. Wygląda ładnie, system strzelania jest naprawdę satysfakcjonujący, mięsisty. Movement jest bardzo przyjemny, gra jest dynamiczna, jest trochę arcade'owa. Dobra, trochę spanikowałem. Mam ten nóż też do rzucania, trzeba o tym pamiętać. Bo to się też tak przydaje. Może nie z biodra gapsik na taką odległość. Coś tam zabrałem kogoś ze sobą, który jestem w tabeli. Muszę być najlepszy. Prawie jestem najlepszy, mało mi nie brakuje. Co tu się stało? Ktoś wybuchnął potężnie w ogóle. Ja przejdę tędy? Ale drewno, gapsik. Przyjmujemy B. Też mechanicznie widzę, gra daje radę w kontekście respienia ludzi w różnych miejscach. Też jest przyjemne, że nie zawodzi na tym polu. I respi faktycznie tam, gdzie respić powinno. Mogłem F-ką rzucić nożem. Jestem ciekaw, czy ten nóż one-shotuje. Powinien trzeba one-shotować. Znaczy no, jakby patrzeć na realizm, to nie powinien. O kurde, chyba nie dorzuciłem. Łap. Nie, tu jest jakaś regeneracja w ogóle. W ogóle tu HP nie ma. Nie, jest jakaś regeneracja. Ty w ogóle chyba najdem zabiłem. Jezu, przestań mnie strzelać, typie. Nie, gra jest naprawdę przyjemna. Polecam serdecznie. Jeżeli chcecie sobie pograć, albo nie stać was na Call of Duty na przykład. I faktycznie taka, może nie jakaś najpotężniejsza grafika, ale na pewno przyjemna dla oka. O, proszę, najdzik siadł. Przyjemna dla oka.
Na pewno system progresji też robi swoje. To bardzo polecam cieplutko tą gierkę. Ja sobie już gram sobie w nią 10 minut ponad i oddaję. Wcześniej widziałem tylko gameplay malutki. No i też się cieszę, że ziomeczek mi polecił ją, bo bawię się przednio. A gram sam, a na pewno z kimś bawiłbym się o wiele lepiej. Mimo że może gra nie jest turbo, o Jezu, nastawiona na kolaborację z jakby w sensie międzyludzką. To na pewno ten Soul Level Up. To za bardzo nie wiem, kiedy się wygrywa. Nie ma tu żadnej takiej punktacji. Przyjmujemy sobie C. No grafika jest takiej gierki, nie wiem, 2K, nie wiem, 14 może gry tak wyglądały. O kurde, chyba zabiłem kogoś. Też nie wiem, czy jacyś widzowie chyba do mnie dołączyli. O kurde, ale mnie w ogóle zaczęli wszyscy wyścigać, teraz mi trochę gorzej szło. No coś AK, no i też bądź co bądź te gry chyba za dużo nie ważą, tak mi się wydaje, skoro to jest na Robloxie, to ta gra nie może być jakaś turbo. Dużo potrzeba pobierania, tak mi się wydaje przynajmniej. Jezu, a ile ja bym za Red Dota dostał? Dodał. Tyle bym oddał za Red Dota. O kurde. Łapcie, powinno siąść. O, ja też mi ktoś nejda rzucił. O, w ogóle coś, nie wiem, czy mnie zeszło z meczu? Chyba ta. A w ogóle dajemy radę, tylko nie wiem za bardzo, no, kiedy się wygrywa. Tu ktoś przejmuje. Essa, captured mamy. 2700, no. No nie, na tym MP7 na takiej odległości w połączeniu z tym to jest jakiś dramat w ogóle. Łap, kurde, gościu. Pierwszy. Kurde, to już byłem obity. <laughs> Ale buja gierka. A też, no właśnie, mówię, najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest Roblox. To jest najbardziej godne podziwu. No bo ta gra, no nie wiem, w którym wymiarze można się złapać. Ja bym, kurde, odpalił albo pokazał screen, albo gameplay jakiemuś losowemu człowiekowi, to nie wiem, który element oprócz, nie wiem, tego na przykład pomiędzy fragami, jak się umrze, to się wyświetla taki screenek Robloxowy, to wtedy się można trochę napomknąć. Ale w praktyce, no nie wiem, jaki element zdradza to, że to jest Roblox. Mi się to kojarzy, kurde, ojoj. Mi się to kojarzy z Warface'em chyba. Tak, Warface chyba. Problem jest taki, że tu bardzo dużo daje, robi to, żeby znaleźć, że pierwszą osobę, którą zobaczysz. Nie mógłbym za każdym razem celować, ale ta muszkietka jest strasznie przyjemna. No w takiej sytuacji na przykład nie musiałem celować, a ten ADS też to są milisekundy, zanim on się wyciągnie. Więc to też nie jest takie proste, moi drodzy, tam będą przyjmować chyba. Więc to też nie jest takie proste, żeby ten... Dobra, to clear. Okay, tam. No właśnie. Ogólnie wolę strzelać z biodra, no ale może faktycznie w momencie, w którym bym to celował tym prawym przyciskiem na tego ADS-a, to byłoby przyjemnie. Ja też musicie wiedzieć, że ja też nie jestem jakimś, nie wiem, mistrzem kung fu w kontekście shooterów, no. Ja w życiu... O! Wiat Story. Wiat Story. <laughs> Wygrałem. Nie wiem, czy dostaję level upa, czy nie. To jest jakiś ostatni kill od pana Shadowa.
A to obok mnie w ogóle to się zdarzyło. Nie mam chyba level upa jeszcze. Kill Confirmed Factory. No dobra, zagrajmy w Kill Confirmed Factory. Są różne mapy. Their team, our team. No byli też blisko. Zobaczymy, czy mnie przeniesie do gry, czy do menu. Te tryby też są tak dosyć mocno stereotypowe z tych wszystkich Call of Duty, wszystkich innych Battlefieldów. Czy ja może jakiś level up dostałem? Mam chyba drugi level. Ale to dopiero na piątym się coś. To na tu skinów też nie mam żadnych. Melee, gadget, no to już to wszystko za tym. Na piątym levelu się dopiero nowe rzeczy pojawiają. No dobra, no to gramy. Kill Confirm, Deposit. Nie wiem, na czym polega ten tryb. Pewnie jak trochę sobie pogram. Fajnie jest w końcu pograć ten tryb. O co chodzi z tym z depozyt? Że się nieśmiertelniki zbiera? A, tu się je zostawia, dobra, jestem debilem. Depozyt faktycznie to jest zostaw. To co, zabija się ludzi, a później się zbiera nieśmiertelniki po nich. No ma to sens, takie dosyć prosta mechanika. No wszystkie te mechaniki są mniej lub bardziej proste. O kurwa. No, kurde! Już drugi raz, kurde. Oj, mam jeden śmiertelnik przy sobie, to go depozytujemy i to pewnie za to są punkciki. Kurde. Właśnie, mogłem F-ką go walnąć nożem, nie skojarzyłem faktów. Pick up M4? O kurde, mam nową Givera, ale nie mam ammo do niej. Dobra, to będzie zabawnie. Ale nowy, fajny celownik jest na niej. Ja w ogóle lubię takie jeden punkcik. Dobra. O kurde, nie ten przycisk. MP5 wolę podnieść. Siema, dwa nieśmiertelniki. Nie grałem chyba nigdy takiego trybu. W sensie sama nazwa Kill Confirmed mi coś mówi, ale jestem gówniany. A, bo jest skin taki do uspa chyba w CS-ie Kill Confirmed, tak mi się wydaje. W każdym razie, no człowiek się może pomylić, dobrze? Okej, szanuję. Pozwalacie mi na pomyłki? No ja też w ogóle zmienił mi się celownik teraz bardzo dobrze, wolę zdecydowanie bardziej. A, on się taki zmienia, jak się biega. O, kurwa no! A, zjebałem na maksa. A się traci nieśmiertelniki po śmierci. Nie starczyło mi magazynka. Nieprzeładowane. Wszedłem tam. Siema. Oj, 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 za dużo ich tam było. Ja jestem typem, nie wiem, który sobie pograłby klasyczny deathmatch każdy na każdego bez teamów po prostu. Z dobrymi miejscami do respienia się po prostu. Na jakichś dobrze zrobionych mapach, a jestem frajerem w ogóle. A jak można grać tak słabo jak ja? Zawsze byłem lolowym graczem, a nie. O. Ja pierdolę, ale być. No, dobra, widzieliście to? Podczas przeładowania zacząłem klikać. O kurwa. Niech to jebnie. Kurde. <laughs> Strasznie długo wybuchają te granaty. Tylko że one nie są na impact. O. Ale jestem fatalny, widzowie. O, jeszcze nie trafiłem nożem, zarąbiście ci idzie, Gabs.
Przeładujesz ten karabin, proszę? Można przenikać przez ludzi. Dobra, kurde, no nie depozytuję tych w ogóle. No ten tryb też można tłumaczyć dosłownie, bo nieśmiertelnikami pod ten... Potwierdzam, czy jest zabójstwo. Dobra. Wysnajpione coś na daleko. Kurde. Ajaj, dorwał mnie. Jest chyba świeży tryb, tak mi się wydaje, że on nie wisi chyba długo, albo mi się wydaje, nie wiem. Chciałbym kogoś nożem zabić. Ej, się rzuconym nożem, co nie? Łap. Mogę sobie gdzieś depozytnąć tutaj? Jezu, ale to jest daleko wszystko. No Jezu, i kolejny frajer i tracę w ogóle. 3 lata ma ten tryb. Aha, no to super. Albo nie, a ktoś mi powiedział, że w tym roku wyszedł, to tak rabini są niezdecydowani, moi drodzy. No ja też bym długo w coś takiego nie dał rady grać. Ja pierdolę, dobra, pykło. A! To taktyczności nie ma, na pewno osoby, które cenią sobie gameplaye tylko typu, nie wiem, Rainbow Six Siege, to nie jest ten typ rozgrywki. Depozytnijmy sobie na śmiertelnik. Zawsze wolałem boczniaki, to bronie boczne o wiele bardziej IRL w kontekście pójścia na strzelnicę i postrzelania i na zasadzie w grach komputerowych zawsze wolałem broń boczną, a nie główną, no ale ciul. Nie będę przecież tłumaczyć swoich porażek. Oktago zweryfikuje, co nie? Wow. A, w 2020 roku, 11 października. Ale niektórzy ludzie są wykokszeni, mają pododawane te bronie. Nie wiem, jak tu wygląda kwestia pay to win, czy faktycznie można sobie kupić tutaj jakieś dodatki, czy bronie. Pewnie w mniejszym czy większym stopniu się da. Byłoby dziwne, gdyby się nie dało. No i widzicie, wchodzę im na plecy i coś takiego się robi. No nie jestem zbyt wykwalifikowanym graczem, niestety. Ale się staram, żeby być dla was coraz lepszym, dla was, dla siebie. O ty kurwa, w plecy. A. <laughs> Jezu, jakieś snajperzy w ogóle to są. No mówię, no taki bardzo Warface'owa. Warface albo Warframe, już nawet nie wiem, które to które. Chodzi mi o tego shootera, a nie te MMO. Wow. Ale to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten tryb wam się spodobał, bo jest to na pewno coś, może nie tyle co nowego, co ten tryb raczej nie wygląda jak Roblox. Mówi do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywam na Twitchu, Twitch TV, gaborowaty, link w opisie również do gry, macie link w opisie. Do następnego, widzowie, hejka, cześć, yo.